Usiądźcie, moi drodzy. Święty Hubert, jego życie znamy. Znamy jego nawrócenie, jego wejście na drogę Bożą wtedy, kiedy będąc na polowaniu, właśnie Wielki Piątek, taki ważny dzień dla wszystkich wierzących, dla wszystkich chrześcijan, zobaczył w porożu jelenia krzyż. To zmieniło jego życie. Ale wejdźmy, moi drodzy, jeszcze na chwilkę, zejdźmy do dzisiejszej Ewangelii. Chrystus mówi o tych, którzy kierują. Mówi, słuchajcie ich słów, ale ich czynów nie naśladujcie. Postaram się to połączyć właśnie ze świętym Hubertem. Był myśliwym. Był zapalonym myśliwym, jak mówią historie. Nie zważał na to, co święte, ale niedziela, nie niedziela, włącznie z Wielkim Piątkiem brał udział w polowaniu. I na pewno mówił wielkie słowa. Na pewno mówił, tak jak i pewno jego koledzy, o tym, żeby być uczciwym, żeby dbać o zwierzynę, żeby to, żeby to. Ale jak mówi dalsza część Ewangelii, ale czynów ich nie naśladujcie. I słowa są dobre, ważne, godne, piękne, ale ich czynów nie naśladujcie. Właśnie dlatego też święty Hubert, jako Hubert jeszcze, Wielki Piątek brał udział w polowaniu, a więc tych czynów nie naśladujcie. Bo zasady mają dobre, uczciwe, godne, żeby szanować zwierzynę, żeby dbać o nią, żeby ją dokarmiać, ale właśnie nie wszystkie czyny ich są godne. Dziś, moi drodzy, wspominamy świętego Huberta. Znaczy wspominaliśmy go kilka dni wcześniej, ale dziś świętujemy. Pamiętajmy o tym. Pamiętajmy, że i każdego z was, myśliwi, leśnicy, ludzi związanych z lasem, z knieją, Bóg powołał, właśnie powołał. Do czego? Nie do tego, żeby mówić tak, wspaniały las, dbamy, ale o to, żeby o niego rzeczywiście dbać, dbać o zwierzynę, dbać o to, żeby nie wyginęły pewne gatunki, żeby chronić, żeby było coraz piękniej.
Starajmy się właśnie, żeby to było. W czasie wakacji byłem w Krościenku. Tam jest przepiękne muzeum zwierząt takich wypchanych, no nie wiem, to pewno będzie się to fachowo nazywało i były tam przepiękne zwierzaki. Zresztą ten pan, który się tym zajmuje, był, jak była tam msza święta, taka łużycka, hubertowska, to był chyba lipiec czy sierpień. Właśnie byłem w tym muzeum. Przepiękne, przepiękne muzeum, przepiękne zwierzaki. To wszystko jest zadbane. Głosy tych ptaków, głosy tych zwierząt. Nawet to nie wiedziałem, że są, pewno tutaj brać będzie znała, te ptaki, takie przepiękne bataliony. O nich nie słyszałem. Przepiękne, przepiękne. Tylko nad nami przelatują, żeby mieć młode, żeby te młode się wykluły gdzieś tam na Mazowszu, ale tak to później lecą w stronę Afryki i wiele, wiele innych. I to jest właśnie to dbanie, to jest ta kultura, to jest ta kultura. I moi drodzy, przy wyjściu z kościoła później każdy z was otrzyma, taki udało mi się piękny obrazek zdobyć świętego Huberta. I w tej modlitwie do świętego Huberta są między innymi takie słowa: Wyjednaj mi łaskę naśladowania Twoich cnót. Kieruj moim umysłem, prowadź moje oczy i serce, abym wypełniał swoje zadania zgodnie z prawem Stwórcy. Dbajmy o to. Amen.